오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 나는 선어해. 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해. 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해. 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해. 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 아름다워 사랑스러워 그래 너, 그래 바로 너. 지금부터 갈 때까지 가볼까.
Ave ja. Petronio, uświadom mnie, któż to taki?
To Marek, chrześcijanin i zakładnik. A dlaczego najwyższa pani pyta? Stanowczo za chudy jak na prawdziwego faceta. Drewno.
Tak, tak, masz rację, Petronio.
Zaśpiewaj, o pani, zagraj dla tych wszystkich stworzeń. Niech dowiedzą się, co to prawdziwa zdolność.
Ja uwielbiam go, on tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę go i w sercu schowam na dnie. Bo ja uwielbiam go, on tu jest i tańczy dla mnie, bo dobrze to wie, że porwę go i w sercu schowam na dnie.
Bądź pozdrowiony, boski playboyu.
Bądź pozdrowiona, urocza kobieto.
Jak się tu czujesz? Opowiadaj. Chcę patrzeć, jak twoje usta melodyjnie wypowiadają każde ze słów. Może napiłbyś się czegoś? Amarena, leśny dzban. Wszystkie trunki wyśmienite.
Dziękuję, o pani. Nie wątpię, że trunki są bardzo dobre i procentowe, jednak jestem niepijący. A czuję się dobrze.
Witam cię, Cezarówno. Chciałbym pokazać tobie moje fizyczne bestie. Spójrz na to. Dlaczego? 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 Zostawcie mnie. Nie, wiesz. Ależ Cezarówno, powiedz coś.
Marku, boski ty mój, chodź ze mną. Już ja cię zadowolę.
Nie, o pani, chcę zachować swoją cnotę dla kogoś ważnego.
Ale Marku, ja nie jestem ważna. Chodź, będziemy ze sobą już na zawsze.
Pomocy!
Ej, Mark!
Głupi Marek nie wie, co stracił.
Chcę wznieść toast! Za kobiety! Za kobiety!
If I go crazy, then will you still call me Superman? If I'm alive and well, will you be there holding my hand? I'll keep you by my side with my superhuman might, kryptonite.
Dobry. Ja powiem ci tak. Słyszałeś? No. Alkohol jest dla mądrych ludzi. Piłeś, nie jedź, jedziesz, to wypij.